Wielkie odliczanie trwa. Do przekształcenia publicznego szpitala w spółkę prawa handlowego pozostało już tylko trzy i pół miesiąca. Zgodnie z zapowiedziami wieluński szpital w nowej strukturze zacznie funkcjonować od pierwszego lipca. Wszyscy pracownicy niejako z automatu przechodzą do nowej firmy, nie zmienia się też kontraktowanie usług medycznych. To wiemy. A co z inwestycjami? W dotychczasowej formule szpitala publicznego nic się już nie wydarzy. Organ założycielski, czyli starostwo powiatowe, nie wysupła w tej chwili ani grosza. W związku z przekształceniem i tak musi przejąć na siebie wszystkie dotychczasowe finansowe zobowiązania lecznicy. Zatem kolejne remonty czy też inwestycje pozostaną już w gestii przyszłej spółki.
To wszystko trzeba wkalkulować w cały plan działania spółki i, i przewidzieć przy konstruowaniu takiego programu, bo przynajmniej ja myślę na, na dwa trzy lata trzeba taką wizję mieć, co w, w tym zakładzie zrobić. Jak to się będzie zmieniało, jak, jak to wszystko będzie przebiegało. Oczywiście trudno nam w tym momencie mówić, bo to już przyszły zarząd musi taką wizję swoją przedstawić. Zupełnie inaczej może spółka funkcjonować, ponieważ między innymi może wykonywać więcej usług komercyjnych, a przede wszystkim może te usługi wykonywać. Ja muszę powiedzieć, że po rozmowach z kolegami, koleżankami, prezesami istniejących już spółek, nie jest to takie proste ze względu na to, że no niestety to społeczeństwo nasze jest za ubogie, żeby korzystać dużo z usług, za które się płaci, szczególnie jeżeli chodzi o usługi szpitalne, prędzej jeszcze w poradniach specjalistycznych, ale jeśli chodzi o usługi szpitalne, które są znacznie drożej, droższe, no już nie jest to takie proste. Mamy taki skonstruowany program dostosowawczy dla S P Z O Z U. On przejdzie do realizacji w spółce również, bo te same przepisy obowiązują, czyli trzeba tutaj przewidzieć również możliwość realizacji tych wszystkich zadań, które w tym programie są ujęte. Mamy niero-, nierozwiązaną jeszcze sprawę związaną z informatyzacją. Czas mamy do końca dwa tysiące czternastego roku.
Ale to nie wszystko. Lądowisko dla śmigłowców czy generalny remont oddziału noworodków i położniczego to dwie inwestycje, na zrealizowanie których szpital czeka teraz w pierwszej kolejności. I jeszcze poczeka. Nie ma bowiem mowy o tym, aby lądowisko powstało w tym roku. To inwestycja warta ponad milion złotych. A przypomnijmy, że zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia wszystkie szpitale, które po pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku nie będą miały własnych lądowisk, utracą kontraktowanie z N F Z-em na szpitalne oddziały ratunkowe. I w takiej sytuacji jest nasz szpital. Czy ów okres uda się jeszcze wydłużyć, pokaże czas. Rozmowy w tej sprawie trwają na wielu szczeblach. Nie będzie również na razie generalnej przebudowy oddziału położniczego i noworodków. Nie ma pieniędzy na remont, nie ma pieniędzy nawet na sfinansowanie projektu przebudowy porodówki, który oszacowano na czterdzieści tysięcy złotych, a za który miałoby zapłacić starostwo powiatowe. Z realizacją obydwu tych zadań będzie musiała zmierzyć się już nowa spółka i jej nowe szefostwo. Na razie wiadomo tyle, że powołano specjalny zespół, który zajmie się przygotowaniem przekształcenia lecznicy w spółkę i pomoże w tym zarządowi powiatu. Wiemy też, ile osób będzie liczyć przyszły zarząd i rada nadzorcza niepublicznego Z O Z U.
Zarząd przyszłej spółki, i taki jest zapis w uchwale, będzie liczył od jednego do dwóch, do dwóch członków. Jest taki, jest taka możliwość, jest, jest taka możliwość w celu przy rejestracji, że taki zapis konsultowaliśmy z radcami. Natomiast Rada, Rada Nadzorcza od trzech, od trzech do, do pięciu członków. Trzech jest minimalnie, no bo, bo, bo no, nie może być jeden członek Rady Nadzorczej. I tutaj też żeśmy zostawili taką możliwość.
Nowe inwestycje w szpitalu to zatem kwestia przyszłości, choć i tak w przeciągu ostatnich kilku lat zrobiono wiele. Za unijne i samorządowe pieniądze gruntownie wyremontowano oddziały chirurgii ogólnej, urazowej i ortopedii i praktycznie od nowa wybudowano wedle najnowszych wymogów blok operacyjny. Ale to tylko kilka przykładów, inwestycji było znacznie więcej.